W tym materiale pokażę Ci, jak wyglądała drabina produktów naszej klientki na konkretnym przykładzie. W tym akurat case'ie realizowaliśmy trzy lejki sprzedażowe. Pierwszy lejek to jest kampania promująca webinar, a następnie prowadząca do sprzedaży high ticketu, za chwilę go omówimy. Druga to jest kampania lead magnetowa, również z webinarem, gdzie sprzedawaliśmy kurs i tutaj nabór do tego kursu realizujemy raz w miesiącu. Kolejnym lejkiem, który jest realizowany, to lejek typowo lead magnetowy, który buduje nam listę, i lejek tripwire'owy, który no, aktualnie jest w przygotowaniu. Więc pierwszy lejek, który uważam, że jest chyba absolutną najfajniejszą rzeczą w tym całym case'ie, to lejek webinarowy, który prowadzi do zakupu produktu high ticket. Ten lejek jest uruchamiany raz na trzy miesiące, zbieramy przez dwa tygodnie osoby na webinar, w tym akurat case'ie zapisało się dwa tysiące pięćset czterdzieści osób. No i tutaj prezentujemy im jednorazową ofertę, co prawda nie jest ona pokrywająca w stu procentach wydatki reklamowe na kampanię webinarową, ale mamy tutaj okolice R O A S-u zero przecinek osiem, więc to osiemdziesiąt procent budżetu brutto w jakimś stopniu do nas wraca. Następnym krokiem jest kampania sprzedażowa, gdzie z samego menadżera reklam wygenerowaliśmy sto dwie rejestracje do naszej rozmowy, do naszego programu high ticketowego. Sprzedawcy tutaj odnotowują okolice czterdzieści procent skuteczności, więc przy łącznej ilości zakupów stu trzynastu możemy wyliczyć, że z samych reklam kupiło produkt czterdzieści osób, a z mailingu kupiło aż siedemdziesiąt siedem. No wiadomo, te osoby z mailingu mogą kupować, mogą tam wpadać te zdarzenia, tak samo jak i zdarzenia z reklam. No ale najważniejsze jest to, że wszystkie osoby, które tutaj przyszły, to w większości są to osoby, które ukończyły rejestrację. Oczywiście też jest tutaj ciepła grupa odbiorców, no ale generalnie te osoby były na webinarze, no bo musiały po prostu wpaść w ten lejek. Łącznie wygenerowaliśmy sto trzynaście zakupów, przy czym wygenerowaliśmy czterysta trzydzieści jeden tysięcy siedemset trzydzieści złotych, a tutaj z samej takiej kampanii facebookowej, tej sprzedażowej, no myślę, że spokojnie możemy przypisać okolice stu pięćdziesięciu tysięcy. No i taki lejek odpalany, no tak jak w tym wypadku co, co kilka miesięcy albo co pół roku, czy raz na rok, myślę, że daje spoko zastrzyk gotówki. Jeżeli chodzi o podział, tutaj oczywiście darmowy lead magnet leci do całkowicie zimnej grupy odbiorców oraz trochę do ciepłej. Jednorazowa oferta no, jest przedstawiana zaraz po zapisie na webinar. Sama kampania sprzedażowa jest skierowana tylko do ciepłej grupy odbiorców oraz do aktualnych klientów, no bo też tutaj wysyłamy mailing do osób, które są na przykład klientami naszych innych produktów. No i potem sprzedajemy na telefonie przez rozmowy kwalifikacyjne nasz high ticket. Kolejny lejek, który uruchamiamy co miesiąc, to jest lejek, który zbiera nam zapisy na nasz webinar.
Tutaj wydatki reklamowe akurat w tym miesiącu to była kwota okolice pięć tysięcy dwieście złotych, co dawało nam dosyć drogi zapis, okolice dziesięć złotych za zapis. No i tutaj realizowaliśmy okno sprzedażowe, gdzie wygenerowaliśmy trzydzieści dwie sprzedaże kursu po siedemset dziewięćdziesiąt siedem złotych. No jak to dobrze sobie policzymy, to mamy okolice dwudziestu pięciu tysięcy przychodu versus pięć tysięcy wydatków reklamowych na sam ten webinar, dwadzieścia tysięcy każdego miesiąca. Myślę, że to też jest spoko lejek sprzedażowy. Oczywiście no ten webinar jest skierowany głównie do zimnych odbiorców, a kurs jest sprzedawany kolejką mailową do ciepłej grupy odbiorców, do osób, które na ten webinar się zapisały. Kolejna rzecz to darmowy lead magnet. E, tutaj mamy taki poradnik P D F w formie takiego, no można powiedzieć nawet mini kursu, gdzie mamy zwrot z inwestycji dzięki jednorazowej ofercie na poziomie jeden dwadzieścia pięć. Tutaj również idziemy z tym oczywiście do zimnej grupy odbiorców. Jak widzisz, te kampanie, pomimo tego, że one finansowo też się spinają, ale nie na jakoś tam super ekstra najmocniej, budują nam powiedzmy kolejne e, listy mailingowe, kolejne adresy do kolejnych kampanii, później można tym osobom sprzedawać droższe produkty. Wiadomo, że zakup powiedzmy produktu za te prawie cztery tysiące złotych wiąże się z tym, że ludzie chcą się zapoznać z marką, chcą o tobie poczytać, chcą o tobie się więcej dowiedzieć, więc nawet jeżeli long termowo myślisz o swojej liście mailingowej, żeby dodawać tym ludziom po prostu nowe produkty, to tymczasowe budowanie listy mailingowej, które może wydawać się być drogie, może zaowocować w przyszłości no naprawdę fajnymi zyskami. Widziałem już listy, gdzie najczęściej kupują osoby, które powiedzmy zapisują się na webinar i zaraz kupują produkt, tak, no bo mają jakąś pilną potrzebę, albo zapisują się i siedzą na przykład średnio sześć, trzynaście nawet miesięcy, zanim kupią powiedzmy ten najdroższy produkt, więc no myślę, że warto. Oczywiście można też generować kasę wcześniej dzięki lejkom tripwire'owym w połączeniu z upsellami, downsellami, bump ofertami. Tutaj akurat w tym case'ie no, jesteśmy w trakcie przygotowania takich trzech produktów, które sobie puścimy, przetestujemy, zobaczymy, co będzie działo. Więc generalnie jeśli chcesz dobrze to pospinać i chcesz zarabiać okolice dobrego miliona albo nawet więcej w ciągu roku, to skopiuj ten styl po prostu do siebie, skopiuj te produkty, zacznij je sprzedawać i zarabiaj również milion.